Zadanie szesnaste. W tabeli podano cenniki dwóch korporacji taksówkowych. Należność za przejazd składa się z jednorazowej opłaty początkowej i doliczonej do niej opłaty zależnej od długości przejechanej trasy. Pan Jan korzystał z taksi jedynka, a pan Wojciech z taksi dwójka. Obaj panowie pokonali trasę o tej samej długości i zapłacili tyle samo. Ile kilometrów miała trasa, którą przejechał każdy z nich? Zapisz obliczenia. Czyli będziemy przeprowadzali obliczenia odpowiednio dla pana Jana i pana Wojciecha. Jeden i drugi najpierw musiał zapłacić za przejazd odpowiednio pan Jan trzy dwadzieścia złotego, no a pan Wojciech osiem złotych wstępnie. Tyle zapłacili wstępnie, co nie? A następnie musieli stopniowo dopłacać za każdy kilometr przejechanej trasy, no i aż w końcu dosz-, doszli do tej łącznej ceny, którą zapłacili za cały przejazd i okazało się, że ona była identyczna w pierwszym i drugim przypadku. No to musimy sobie dodawać stopniowo, tak, te cząstkowe ceny za jeden kilometr trasy, odpowiednio dla jazdy pana Jana i jazdy pana Wojciecha, aż w końcu dojdziemy do takiej samej wartości, która z samym do kupy z opłatą początkową, no, da nam tyle samo. Tak, czyli tu będę, dodaję trzy dwadzieścia złotego i to będzie już pierwszy kilometr przejechanej trasy, tu dodam dwa czterdzieści. Tutaj będę, dostanę sześć czterdzieści, tu mam teraz dziesięć czterdzieści. Tu mam mniej niż tu, więc tu znowu dodaję trzy dwadzieścia. Mam już dwa kilometry przejechane. I to z samym do kupy daje mi sześć czterdzieści dodać trzy dwadzieścia to jest dziewięć sześćdziesiąt. No to a dziewięć sześćdziesiąt to jest nadal mniej niż dziesięć dziewięćdziesiąt. Niż dziesięć czterdzieści. No więc znowu muszę tu dodać trzy dwadzieścia. Okazuje się, że to jest równe dwanaście osiemdziesiąt. No to teraz dodaję tutaj dwa czterdzieści i będę miał też dwanaście osiemdziesiąt. Ale tutaj przejechałem póki co dwa kilometry, a tu trzy kilometry, a chcemy, żeby trasa była taka sama. No więc dodaję dalej, będę miał tutaj znowu dwa czterdzieści złotego, zobaczmy ile to będzie. To jest czternaście osiemdziesiąt plus czterdzieści, czyli piętnaście dwadzieścia. No to dodajmy tutaj trzy dwadzieścia złotego. Do tych dwunastu osiemdziesięciu to dotąd już będziesz miał o piętnaście, szesnaście złotych. Do tego dodaj sobie znowu dwa czterdzieści złotego, będziesz miał siedemnaście sześćdziesiąt. No to tutaj dodaję znowu trzy dwadzieścia złotego i ja będę miał dziewiętnaście dwadzieścia złotego. Tak? No to tu znowu dodam dwa czterdzieści. Będę miał, o, łącznie z tym, tak? Tu będę miał dwadzieścia złotych. To teraz tu znowu dodaję trzy dwadzieścia złotego. Będę miał razem z tym dwadzieścia dwa przecinek czterdzieści złotego. No i tu znowu dodaję dwa czterdzieści złotego i razem z tym ja będę miał dwadzieścia dwa czterdzieści złotego. Mam tyle samo? Mam tyle samo, czyli doszliśmy do tej samej kwoty zapłaconej i teraz zliczamy, ile razy dodawaliśmy tę cząstkową cenę za jeden kilometr trasy, by obliczyć długość przejechanej trasy. Ona ma być, to ma być trasa, przypominam, o tej samej długości, więc powinno być tyle samo to razy do siebie dodawane. No i sprawdźmy, czy tak jest faktycznie. Mamy tu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć cen za jeden kilometr, czyli wyszło nam, że ta trasa powinna mieć sześć kilometrów. I tutaj będziemy mieli odpowiednio jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli tu też nam wyszło, że ta trasa powinna mieć sześć kilometrów. No i bingo! W takim razie odpowiedź jest następująca. Ta trasa, którą pokonali panowie, miała długość sześć kilometrów. No a ponadto obaj zapłacili dwadzieścia dwa przecinek czterdzieści złotego. No i to jest odpowiedź na nasze zadanie. Zadanie siedemnaste. Zmieszano czterdzieści dekagramów rodzynek w cenie dwanaście złotych za kilogram oraz sześćdziesiąt dekagramów pestek dyni w cenie siedemnaście złotych za kilogram. Ile kosztuje jeden kilogram tej mieszanki? Zapisz obliczenie. czterdzieści dekagramów. No to tak, czterdzieści dekagramów to jest zero przecinek cztery kilograma. Zamieniam dekagramy na kilogramy, dlatego że cena to podawana jest w złotówkach na kilogram. sześćdziesiąt dekagramów też muszę zamienić na kilogramy, bo tutaj też mam cenę dla tej rzeczy w złotówkach na kilogram, czyli to będzie zero przecinek sześć kilograma. Jeżeli cena jest dwanaście złotych za kilogram, to oznacza, że jak ja kupuję czterdzieści dekagramów, czyli zero przecinek cztery kilograma, no to to muszę pomnożyć razy dwanaście złotych i otrzymam tak cenę za całość, to będzie cena za rodzynki. Muszę do tego dodać cenę za mm, pestki dyni, to będzie zero przecinek sześć razy, i ponieważ cena jest siedemnaście złotych za kilogram, no to razy siedemnaście. To są, to jest cena za pestki dyni. Zusammen do kupy, jak obliczę sumę tych dwóch cen, dostanę cenę mieszanki. No to zero przecinek cztery razy dwanaście, no to to można zapisać w postaci tak dwie piąte, no cztery dziesiąte to są dwie piąte, razy dwanaście to jest równe dwadzieścia cztery podzielone na pięć. Tak, natomiast ta druga rzecz to będzie sześć dziesiątych, czyli trzy piąte razy siedemnaście, no a to jest równe trzy razy siedemnaście to jest pięćdziesiąt jeden i to ma być dzielone przez pięć. Tak? No można zamienić sobie na dziesiętne ułamki, czyli dwadzieścia cztery dzielone na pięć to jest cztery przecinek osiem. No i do tego ja dodam sobie pięćdziesiąt jeden podzielone przez pięć, czyli dziesięć przecinek dwa, tak? To jest równe dziesięć przecinek dwa dodać cztery przecinek osiem, to jest równe piętnaście złotych. No i to jest cena tej mieszanki. Zadanie osiemnaste. Długości boków czworokąta opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych, tak jak pokazano na rysunku, tak? Czyli wszystkie boczki jakimiś wyrażeniami algebraicznymi opisano. Uzasadnij, że jeśli obwód tego czworokąta jest równy sto centymetrów, to jest on rombem. Zapisz obliczenia. Romb ma wszystkie boki równej długości. No i tak, jak zusammen do kupy pododajemy te x, to będę miał tak dwa x dodać jeden, jedna druga x, to już mam dwa i pół x, tak? Yy, dodać trzy drugie x, to będzie i dodać x. Może zapiszmy to, czyli będzie tak trzy mm, drugie x to dodać jedna druga x, czyli najpierw to i to dodaję ze sobą, to jest równe cztery drugie x, a to równa się dwa x. No i teraz to dodaję ze sobą, dwa x plus x to jest trzy x, czyli ostatecznie mam dwa x plus trzy x, a to równe jest pięć x. I teraz jeśli zobaczę na te jakby wyrazy wolne w tych wyrażeniach algebraicznych, to one tu mi się zredukują, w ogóle mogę to skreślić, i tak samo tu mi się zredukują, w ogóle mogę to skreślić. Tak? Czyli otrzymam równanie, że pięć x równe jest obwodowi tego czworokąta, on równy jest sto centymetrów. Wynika mi z tego, że jak ja to podzielę przez pięć, to mój x będzie równy dwadzieścia centymetrów, bo dwadzieścia centymetrów razy pięć to sto centymetrów. No więc, jak oznaczę sobie odpowiednio jakoś te boczki, ten boczek dajmy na to będzie boczek A, ten boczek będzie boczek B, ten boczek będzie boczek C, a ten boczek będzie boczek małe d, to ja mam, że małe a to jest, no to jest dwa x minus piętnaście, czyli będzie dwa razy dwadzieścia, bo tyle wynosi mój x minus piętnaście, no to to jest równe czterdzieści minus piętnaście, czyli dwadzieścia pięć. Teraz robimy dla boczka B, będziemy mieli boczek B, jedna druga x plus piętnaście, no to mamy jedna druga razy dwadzieścia plus piętnaście. To jest równe. Połowa z dwudziestki to jest dziesięć, dodaj do tego piętnaście, dostajesz dwadzieścia pięć. Boczek C mamy, to jest opisane jako trzy drugie x minus pięć. No to mamy trzy drugie razy dwadzieścia. Mogę to skrócić i tu mam jeden, tu mam dziesięć. No i to minus pięć jeszcze, to mam trzy razy dziesięć to jest trzydzieści. Odejmij od tego pięć, dostajesz dwadzieścia pięć. Bingo. Boczek D. Będzie dwadzieścia, tak? Plus pięć. No a to jest równe dwadzieścia pięć, to nie ma o czym mówić. Okazuje się zatem, że wszystkie boki A, B, C i D tego czworokąta są sobie równe, ponieważ A równe jest B równe jest C równe jest D. Zatem czworokąt ten jest rombem, co należało wykazać w tym zadaniu. Zadanie dziewiętnaste. Pan Kazimierz przejechał trasę o długości dziewięćdziesiąt kilometrów w czasie jeden i pół godziny. W drodze powrotnej tę samą trasę pokonał w czasie o piętnaście minut krótszym. O ile kilometrów na godzinę była większa jego średnia prędkość jazdy w drodze powrotnej? Zapisz obliczenia. To najpierw obliczymy sobie, z jaką prędkością jechał w drodze do celu. No, on przejechał trasę dziewięćdziesiąt kilometrów.
I zrobił to w czasie jeden i pół godziny. jeden i pół godziny to będzie, tak, jedna godzina ma sześćdziesiąt minut, a pół godziny, tak, to jest trzydzieści minut. To razem będzie czas dziewięćdziesiąt minut. Czyli to będzie, on dziewięćdziesiąt kilometrów przejechał w czasie dziewięćdziesięciu minut, czyli jechał z prędkością jeden kilometr na minutę. jeden kilometr na minutę razy godzina ma sześćdziesiąt minut, czyli razy sześćdziesiąt minut, jak to pomnożę razy sześćdziesiąt, to dostaję, że on jechał z prędkością sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tak było w drodze do celu. Teraz zobaczmy, z jaką prędkością jechał pan Kazimierz w drodze powrotnej. W drodze powrotnej tę samą trasę, czyli dziewięćdziesiąt kilometrów, pokonał w czasie o piętnaście minut krótszym. dziewięćdziesiąt minut minus piętnaście minut to jest siedemdziesiąt pięć minut. No więc ja mam, że dziewięćdziesiąt kilometrów on pokonał w czasie siedemdziesiąt pięć minut, a to oznacza, że on jechał z prędkością jeden przecinek dwa kilometra na minutę. No to teraz, jak mamy jeden przecinek dwa kilometra na minutę, to jak pomnożę to razy sześćdziesiąt minut, to dostaję, że on jechał z prędkością siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. No to tak. W drodze do celu jechał z prędkością sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a w drodze powrotnej jechał siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. No więc skoro pytają nas, o ile kilometrów na godzinę była większa jego średnia prędkość jazdy w drodze powrotnej, to wystarczy, że ja od siedemdziesięciu dwóch kilometrów na godzinę prędkości e, jazdy pana Kazimierza w drodze powrotnej odejmę prędkość jazdy pana Kazimierza w drodze do celu. Dostajemy, że ta różnica wynosiła dwanaście kilometrów na godzinę i to jest odpowiedź do naszego zadania. Mamy zadanie dwudzieste, trapez równoramienny A B C D, którego pole jest równe siedemdziesiąt dwa centymetry kwadratowe, podzielone na trójkąt A E D i trapez E B C D. Odcinek A E ma długość równą cztery, a odcinek C D jest od niego dwa razy dłuższy, czyli tutaj będziemy mieli osiem centymetrów. No i też, jak tu poprowadzę sobie drugą wysokość mojego trapezu A B C D, to tutaj ten odcineczek będzie miał również długość czterech centymetrów. Tu mam osiem centymetrów. No więc ta dłuższa podstawa mojego trapezu A B C D ma długość szesnaście centymetrów. Nie bez powodu podano nam pole trapezu A B C D, ponieważ będziemy mogli wyliczyć z niego wysokość tego trapezu. Wzór na pole trapezu jest następujący. To będzie odpowiednio dłuższa podstawa trapezu A dodać krótsza podstawa mojego trapezu B dzielone na dwa razy wysokość trapezu H. No to podstawiamy pod wzór. Mamy, że pole trapezu równoramiennego A B C D jest równe siedemdziesiąt dwa centymetry kwadratowe. Moja podstawa dłuższa jest równa szesnaście centymetrów, podstawa krótsza jest równa osiem centymetrów. Podzielę to na dwa, pomnożę razy h. Ja będę w ogóle chciał z tego h wyznaczyć, więc od razu mamy, że sto czterdzieści cztery to jest równe. No i tu mamy to szesnaście plus osiem jest dwadzieścia cztery razy h. No i podzielmy to przez dwadzieścia cztery. Otrzymywujemy, że h jest równe sto czterdzieści cztery podzielone przez dwadzieścia cztery równe jest sześć. No to wyszło nam, że wysokość trapezu jest równa sześć centymetrów i ta wysokość to jest zarazem wysokość tego naszego trójkącika A E D, którego pole każą nam obliczyć. No więc będziemy mieli, że tu jakby co liczyliśmy pole A B C D, więc napiszę, co liczyliśmy. Teraz liczę pole A E D i ono jest równe, to będzie ze wzoru ogólnego na pole trójkąta jedna druga A razy H, wysokość trójkąta, to mamy u nas podstawą tego trójkąta A E D jest odcinek A E, on ma długość cztery, czyli jedna druga razy cztery to będzie dwa razy wysokość tego trójkąta razy sześć, no więc pole trójkąta A E D wynosi dwanaście centymetrów kwadratowych. I to jest odpowiedź do naszego zadania. Zadanie dwudzieste pierwsze. Pudełko w kształcie prostopadłościanu o wymiarach przedstawionych na rysunku zawiera trzydzieści dwa czekoladki. Każda czekoladka ma kształt prostopadłościanu o wymiarach dwa centymetry na dwa centymetry na jeden i pół centymetra. Ona jest prostopadłościanem. Od razu można policzyć V jednej czekoladki. Wynosi ona dwa razy dwa razy jeden i pół. To jest sześć centymetrów sześciennych. Teraz mogę obliczyć V wszystkich czekoladek. Mamy, że było ich trzydzieści dwa w pudełku. Będzie sześć centymetrów sześciennych razy trzydzieści dwa. To jest równe trzydzieści dwa razy sześć to jest sześć razy dwa to jest dwanaście, sześć razy trzy to jest osiemnaście, czyli plus jeden to jest sto dziewięćdziesiąt dwa, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa to jest objętość sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry sześcienne to jest objętość wszystkich czekoladek. No to teraz wystarczy obliczyć również objętość pudełka, które jest prostopadłościanem, więc tu żadnej filozofii nie będzie, po prostu wszystkie wymiary przez siebie wymnożę. Będzie szesnaście razy dwadzieścia cztery razy dwa i pół, a to jest równe dziewięćset sześćdziesiąt centymetrów sześciennych. No to teraz wystarczy wziąć sobie stosunek, jak ma się sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry, już nie będę pisał może jednostek, jak macie sto dziewięćdziesiąt dwa do dziewięciuset sześćdziesięciu, to będzie, proszę zauważyć, sto dziewięćdziesiąt dwa razy pięć to będzie pięć razy dwa jest dziesięć, zero, jeden, pięć razy dziewięć jest czterdzieści pięć, czyli sześć, cztery dalej, pięć dodać cztery jest dziewięć, dziewięćset sześćdziesiąt, tak? Czyli to będzie jedna piąta, a jedna piąta, jak zamienimy to na procenty, to jest dwadzieścia procent. Zatem odpowiedź do tego zadania to jest, że objętość wszystkich czekoladek stanowi dwadzieścia procent objętości pudełka.